Witam Państwa po przerwie na serwis informacyjny. To jest niezmiennie program Galaktyka Pomerania na żywo z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Ja nazywam się Sandra Myszkowska, a moi goście to niepełny skład zespołu Listopad. Ze mną Marek Środziński oraz Michał Węglicki. Witam Was bardzo serdecznie.
Witam.
Witamy.
Spotykamy się, ponieważ przed nami spore wydarzenie związane bezpośrednio z Wami. Musicie nam zdradzić co, jak i dlaczego.
No, wydarzenie bardzo ważne, e, pięciolecie zespołu. E, mamy pięć lat, już właściwie mamy pięć lat chyba od pół roku, ale teraz dopiero przygotowaliśmy wydarzenie. E, duży koncert, e, dużo muzyki, wydarzenie w dużym lokalu. Myślę, że będzie się też dużo działo jutro w związku z tym.
Okej, pięć lat, ale jakie były początki zespołu Listopad? W jaki sposób się rozkręcaliście, że, że aż udało się te pięć lat przebrnąć razem? Czy wspominacie jakoś szczególnie te początki, jakieś wydarzenia z całego tego okresu twórczości, które jakoś szczególnie zapadły w waszej pamięci?
Jeżeli chodzi o śmieszne historie, to nie mamy ich zbyt wiele, przynajmniej bo wydaje mi się, że wszystkie są śmieszne, ale trudno o nich opowiedzieć. W każdym bądź razie jesteśmy zespołem, który szybko nagrał pierwszą płytę. To był taki dynamiczny okres. Później w zasadzie bywało różnie, my tak naprawdę dalej się rozkręcamy i bywa różnie z nami. Więc no, jeżeli chodzi o śmieszną historię, może Marek coś pamięta.
Kilka na pewno ich pamiętam, niektórych wolałbym chyba jednak nie zdradzać, bo one są nie tyle śmieszne, co tragiczne często. Eee...
Generalnie raczej jesteśmy pechowcami.
Tak.
Czasem to ma taki pozytywny wymiar, musicie przyznać, za, za, zapada to w pamięci przynajmniej.
No, ostatnio my graliśmy koncert w Poznaniu. Po drodze, kiedy byliśmy w Gorzowie Wielkopolskim, kolejna śmieszna historia, odebrać krzesło, nasze krzesło.
Z Gorzowa.
Tak, z Gorzowa. Zepsuł nam się samochód, padł całkowicie, trzeba było wynająć drugiego busa. Ja miałem wysoką gorączkę, jeszcze zaprawiłem się troszeczkę w drodze.
Nie, pamię- nie pamiętam praktycznie połowy koncertu, no było, to był ciekawy wyjazd. A spaliśmy jeszcze nad klubem, gdzie było jakieś pięć stopni może,
I dodam, że spaliśmy pięć pięter wyżej i musieliśmy tam wnieść sprzęt.
który jest ciężki.
Jeżeli ktoś, ktoś was nie zna, być może są takie osoby, gdybyście mieli powiedzieć, co gracie i dla kogo gracie, kto jest waszym odbiorcą, waszym zdaniem, jak wam się wydaje, kto was słucha? Czy to są młodzi ludzie, osoby starsze? Kim są fani? Poznajecie fanów bezpośrednio?
Michał zna statystyki z Facebooka, także <laughs> może on się wypowie.
No jak tam wygląda sytuacja na Facebooku w takim razie?
Różnie, bardzo różnie.
Przedział wiekowy.
To znaczy, jeżeli chodzi o przedział wiekowy, to chyba tak... Wydaje mi się, że nasza muzyka nie jest do końca aż taka prosta w odbiorze i często y, mimo wszystko skupiamy zainteresowanie raczej osób trochę starszych. Starszych mam, mam tutaj na myśli bardziej studentów, czy osoby mniej więcej w wieku dwudziestu pięciu do trzydziestego roku życia. Co jest, co dosyć komplikuje nasze życie muzyczne, bo z reguły takie osoby rzadko wychodzą z domu, dużo rzadziej niż osoby w gimnazjum i młodsze.
Solidna porcja rocka na pięciolecie, a kogo zapraszacie? Spodziewacie się, no właśnie, kogo? Wspomniałeś tutaj o tych gimnazjalistów, osobach, o gimnazjalistach, o osobach starszych. Dla kogo będziecie grali, co będziecie grali? Czy jakieś spotkanie bezpośrednio, no nie wiem, z fanami, z fankami jest jakoś przewidziane?
Tak, to w garderobie przede wszystkim, przed i po. Zapraszamy właściwie wszystkich. Nie ma limitów wiekowych, sam lokal też nie narzuca, mogą wejść osoby niepełnoletnie, mogą wejść osoby starsze. Każdy, naprawdę każdy, kto ma ochotę nas posłuchać. Zresztą nie tylko nas, będzie też zespół Nemi, młody, bardzo dobrze rokujący zespół ze Szczecina. I chyba tyle.
To jeszcze w sumie mogę powiedzieć tylko tyle, że to chyba będzie najdłuższy koncert w naszym życiu, bo z reguły gramy około godzinnego seta, ten będzie trwał co najmniej półtorej godziny. Będzie tam jeszcze, tak, będzie można się pobawić, będziemy sporo grali akustycznie też, co też jest dosyć ciekawe.
Będzie można się pobawić.
No myślę, że będzie fajnie.
Przypomnijmy kiedy, bo mówimy pięciolecie, ale kiedy dokładnie wydarzenie, koncert?
To będzie jutro, czyli siódmego grudnia o godzinie dwudziestej w klubie Liquid.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, no nie mam nadziei, ale życzę Wam dalszych sukcesów. No i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze u nas w programie i może uda mi się Was namówić wtedy na jakiś, no nie wiem, krótki występ, krótką prezentację.
A może nam uda się namówić ciebie na przyjście na jutrzejszy koncert?
A być może, może skorzystam. Dziękuję bardzo serdecznie.
Zapraszam.
Zespół Listopad był moim Państwa gościem, ale zostańcie jeszcze chwilkę, ponieważ teraz długa, druga odsłona serwisu kulturalnego. Ze mną Beata Bagniewska. Może przypomnijmy, co w tym tygodniu ciekawego w Szczecinie.
Witam serdecznie. Na samym początku przypominamy o dwóch koncertach, które odbędą się w niedzielę i w piątek. W niedzielę zagra zespół Hej o godzinie dziewiętnastej w Domu Kultury Słowianin. Będzie promował swój najnowszy album Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Natomiast jutro w piątek o dwudziestej pierwszej we Free Blues Club w Szczecinie odbędzie się koncert zespołu Cree.
Dziś w Galaxy po prostu cała masa dzieci uśmiechniętych, szczęśliwych, ponieważ Mikołaj nas odwiedził w Szczecinie i nie tylko, ale może jakieś wydarzenie poza szóstego grudnia dla, dla dzieci, dla najmłodszych.
Tak, zapraszamy najmłodszych w niedzielę do Filharmonii w Szczecinie. O godzinie siedemnastej odbędzie się tam koncert Muzyczne Baśnie. Opowiedziane zostaną historie o Kopciuszku, Śpiącej Królewnie i Nocy na Łysej Górze. Koncert po, po, poprowadzi dyrygent Paweł Osuchowski.
Jakie jeszcze ciekawe atrakcje, jeżeli chodzi o, o, o kwestię muzyczną w Szczecinie, dla Szczecinian i nie tylko?
Nadchodzący tydzień jest bardzo koncertowy. Zapraszamy na trzy koncerty. Pierwszy odbędzie się w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej w Elephant The Club. Będzie to koncert Big Fat Mama połączony z premierą najnowszego klipu zespołu. Poza premierą klipu będzie też można uczestniczyć w tajemniczym happeningu, będzie bardzo psychodelicznie i neonowo. Kolejny koncert, kolejny koncert odbędzie się już jutro o godzinie dwudziestej pierwszej, tym razem w Szczecinie w Domu Kultury Słowianin zagra Łona, Weber, zespół The Pips oraz raper Bisz. Będzie to projekt, jest to projekt muzyczny, gdzie raper i producent połączyli, połączyli swoje siły z zaprzyjaźnionymi muzykami. Drużyna ta podbija nie tylko kluby, ale i polskie największe sceny muzyczne. Oraz jeszcze jeden, jeszcze jeden, tak, <laughs> koncertów jest mnóstwo w tym tygodniu.
Sporo tych wydarzeń.
Kolejny koncert to Metalowe Mikołajki, również w Domu Kultury Słowianin, tym razem w sobotę o godzinie dziewiętnastej. Wystąpią takie zespoły jak Materia, Bulletproof oraz Blast Rides. Więcej informacji odnośnie kultury i regionu znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka infolude kropka p l.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, do zobaczenia za dwa tygodnie.
Do zobaczenia, dziękuję.
E, drodzy Państwo, jeszcze jeżeli chodzi o muzykę, ja przypominam po raz drugi koncert zespołu Listopad. E, zachęcam wszystkich, którzy no jeszcze nie słuchali, nie wsłuchiwali się w muzykę zespołu Listopad, aby rzeczywiście przyszli na pięciolecie zespołu, na koncert z okazji pięciolecia zespołu. Drodzy Państwo, teraz krótka przerwa i ostatni gość w programie.
Witam Państwa po przerwie. Ze mną moi ostatni goście w dzisiejszym mikołajkowym wydaniu programu Galaktyka Pomerania, Aleksandra Kalina-Dzwonkowska oraz Mateusz Antoniewicz, z którymi porozmawiam o szlachetnej paczce. Być może, choć mam nadzieję, że nie, ale ktoś nie wie, czym jest szlachetna paczka. Gdybyście mogli w kilku słowach powiedzieć, czym ta szlachetna paczka jest.
E, Szlachetna Paczka jest to przede wszystkim projekt, w którym pomagamy rodzinom w potrzebie w czasie świąt. E, W ten weekend jest finał paczki. E, Przyjeżdżamy do rodzin, dajemy prezenty, które my dostajemy od darczyńców. E, Na stronie w w w kropka szlachetna paczka kropka p l e, darczyńcy mogli wybrać sobie rodziny, tak jak było w opisie, wolontariusze u nich byli, sprawdzili, czy rzeczywiście rodzina potrzebuje pomocy. I gdy darczyńca wybrał sobie rodzinę, przygotowuje paczkę i sobota, niedziela do nas przyjeżdża, przywozi prezent i my go dalej wieziemy do rodziny.
A ilu rodzinom wy pomagacie? Za zadanie macie pomóc? Ilu, ilu rodzinom tutaj w Szczecinie?
Czy ja pod swoją opieką mam dwie rodziny. Mateusz ma praktycznie wszystkie, bo jest liderem paczki. A w Szczecinie ile mamy rodzin?
E, W Szczecinie ogólnie mamy około dwieście rodzin, w całej Polsce ponad dwadzieścia tysięcy.
Co tak naprawdę w tych paczkach się znajduje? O co najczęściej proszą ludzie, czego potrzebują? No i jak to jest? Czy ludzie sami proszą, czy, czy wy jako liderzy macie za zadanie sprawdzić, czy może ktoś czegoś potrzebuje, zapytać? Bo często jest tak, że no, ludzie nie chcą się przyznać, że czegoś potrzeba.
Tak, my z daną rodziną rozmawiamy, przeprowadzamy wywiad i wtedy dokładnie dowiadujemy się, czego dana rodzina potrzebuje. Zazwyczaj są to środki czystości, żywność, yy, pościel, artykuły szkolne dla dzieci, a czasami są to rzeczy takie jak węgiel, yy, jakiś remont po na przykład powodzi, to są takie rzeczy.
Nie tylko teraz możemy pomagać rodzinom potrzebującym, możemy pomagać chyba przez cały rok. Wchodząc na stronę W W W, czy jest możliwość przelania jakiejś kwoty pieniędzy, czy bezpośrednio może kontakt z wami przez cały rok?
E, tak, jak najbardziej możemy pomagać przez cały rok, z tym, że rodzinom pomagamy tak naprawdę tylko w konkretnie okresie świąt, a przez cały rok możemy przelewać pieniądze, ponieważ Szlachetna Paczka jest to projekt finansowany obywatelsko. Możemy wysłać es em es a, zrobić przelew, dzięki czemu wspomagamy, tak, organizację szkoleń różnych dla wolontariuszy, organizację magazynu, no bo wi-, wiadomo, wszystko kosztuje i no niestety nie mamy pieniędzy tak, żeby moż-, można było to z własnej kieszeni zorganizować. Dlatego jak najbardziej zachęcam do wysyłania es em esów, przelewów, bo to też bardzo dużo pomaga.
Powiedzcie mi, czy od takiej strony organizacyjnej, czysto logistycznej to jest trudna praca, pomaganie drugiemu człowiekowi i czy macie potem tę satysfakcję, że no po prostu ktoś jest szczęśliwy i powie dziękuję?
Pomaganie drugiemu człowiekowi jest dosyć ciężką sprawą, ponieważ trzeba zaangażować się też emocjonalnie. I z rodzinami, przynajmniej z, tym, z tymi, którymi ja mam kontakt, mam bardzo dobrą, bardzo dobry właśnie ten kontakt, ponieważ y, rodziny mi ufają i wiedzą, że ja jestem, żeby im pomóc i żeby polepszyć ich sytuację. Także to sa- ja mam satysfakcję z tego, tak? Dla mnie to jest coś, co właśnie mnie wartościuje, co sprawia, że czuję się lepszym człowiekiem i wiem, że pomagam komuś, działam dobrze.
E, Pod waszą opieką jest również rodzina, w której jest aż szóstka e, dzieci, dzieciaków. I jestem przekonana, no ale zapytam o radość i o, o szczęście tych, tych dzieci, bo takie rodziny są specyficzne i są naprawdę zżyte ze sobą, potrafią się cieszyć, to prawda?
Tak, to jest prawda. Dzieciaki są niesamowite, są bardzo otwarte, dają naprawdę bardzo dużo ciepła. Cieszą się za każdym razem, jak przychodzimy z Mateuszem i jest naprawdę coś niesamowitego, tego się nie da opisać.
Czy to jest tak, e, że wy przez cały rok utrzymujecie kontakt z tymi dziećmi, z rodzinami, macie, no nie wiem, e, choćby jakiś kontakt telefoniczny, jesteście zaangażowani, no nie wiem, przez cały rok, choćby jakoś tak okazjonalnie? Czy jesteście zżyci, tak jak wspomniałaś wcześniej, z tymi rodzinami?
E, Szczerze mówiąc, wszystkim nie możemy jednak dogodzić. Nie możemy przez cały rok trzymać kontaktu z wszystkimi rodzinami, no bo fizycznie jest to niemożliwe. Ale jak najbardziej próbujemy dzwonić, dowiadywać się, czy paczka była dla nich impulsem rzeczywiście do zmiany, czy poprawia się sytuacja, a jak nie, no to czemu?
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za spotkanie. Trzymam kciuki, aby e, takich osób było coraz więcej, które chętnie pomagają i które się angażują. E, Dziękuję Wam, no i, i przypominamy, że już teraz finał w ten weekend, e, ale można pomagać przez cały rok. Drodzy Państwo, to już jest koniec dzisiejszego mikołajkowego e, odcinka programu Galaktyka Pomerania. E, Ja spotykam się z Państwem już w sobotę, a jutro Sylwester i Magda. Do zobaczenia.